Cześć! Witam Was w kolejnym filmie, w którym gramy na tablecie Teclast X dziewięćdziesiąt osiem Pro. W dzisiejszym odcinku będzie gra Shadow Complex i o tym, czy w ogóle ona ruszy na tym tablecie, dowiecie się z tego odcinka, także zapraszam do oglądania. Zaczynamy Shadow Complex. Gra może być Wam znana z Xboxa. Odpaliłem sobie ją ostatnio, no właściwie z ciekawości odpaliłem sobie ją, bo widziałem wersję remastered, więc chciałem sprawdzić, jak będzie to działać. No i w sumie gra się całkiem przyjemnie i zaraz zobaczycie oczywiście, na jakich będziemy grać detalach. W lewym górnym rogu jak zwykle jest licznik klatek na sekundę i zobaczycie samą rozgrywkę. Dobra. Wideo, jak widzicie, jest, detale są wysokie, nawet jest włączony antyaliasing i ekran tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Tutaj damy sobie kontynuację mojego głównego wątku. Tak jak mówiłem, jest to dopiero początek gry, także no, będziecie mogli zobaczyć od razu, jak to wygląda. Się będę musiał co jakiś czas wychylić, bo o, ale troszeczkę klatkuję, więc przed chwilą tego gra nie robiła. A, tak, wyłączymy antyaliasing i zobaczymy, jak będzie. Ok, gra pokazuje nam już, gdzie musimy iść. I tu będzie pewne małe miejsce, w którym mam problem. Dobra, latarka. I ciśniemy dalej. Gra jest wykonana, jak widzicie, w starym stylu, który w sumie najbardziej przypomina mi Prince of Persia, szczególnie że są nawet podobne animacje postaci. Dobra.
Okej. Jeszcze teraz pozbędziemy się robota. I zobaczymy, co my tu właściwie mamy. A dobra. To mogliśmy iść alternatywną drogą. O, trochę chrupie. A to dziwne, szczególnie, że przed chwilą jeszcze gra praktycznie nie chrupała. Dobra, w tym miejscu ok. To jest w ogóle ciekawy pomysł na tą grę. Historia też jest ciekawa, bo opowiada po prostu o e, byłym żołnierzu, który poszedł z żoną na wycieczkę i w grocie górskiej została e, po prostu... Myślał, że e, zaginęła. Okazało się, że została porwana i osądzona o szpiegostwo. E, co dalej? No to będziecie musieli się dowiedzieć sami, pobierając grę. Dobra. I... No i padło. Płyniemy sobie dalej. Tutaj właśnie będzie motyw, który mi dosyć dużo problemów sprawia. Mianowicie... Mianowicie podskoczenie w tym miejscu. Ale coś nieprzyjemnie chrupie, więc... Dobra. Lekarz padł. Tak samo jak klawiatura. Ok. Wznowiła już działanie. I tu niestety drzwi są zablokowane. A my mamy za zadanie wskoczyć o tu wyżej. O, proszę. A teraz zadziałało dobrze. Od strzału. No.
Także jak widzicie, e, no, wyjść tutaj, a później przejść dalej to jest dosyć, no, dosyć mocno skomplikowane i psuje całkiem sporo krwi. Także w tym momencie macie już podgląd, jak e, Shadow Complex działa, także ja zapraszam Was już na podsumowanie odcinka. Jak widzieliście, Teclast X dziewięćdziesiąt osiem Pro bez większych problemów, aczkolwiek z, ze spadkiem F P S-ów do piętnastu szesnastu poradził sobie z tą produkcją, także jeśli macie wy tylko taką dozę tolerancji jak i ja i w platformowej, w platformówce po prostu nie przeszkadza wam taki spadek, to jak najbardziej pogracie sobie bez większych problemów. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to tyle. Dajcie znać w komentarzu, co wam się podobało lub nie podobało i koniecznie napiszcie mi, jaką grę chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. Jeśli film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i klikajcie przycisk subskrybuj. Zapraszam was również do mojej grupy na Facebooku, czyli Tablety Janka, gdzie zawsze dostaniecie film przed premierą, a także zapraszam was na moje konto instagramowe, steamowe i konto na Snapchacie, do którego linki znajdziecie w opisie tego filmu. Tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!